Wszyscy obserwujemy scenę polityczną i myślę, że UniaEuropejska też ma świadomość, że na przykład u nas może nastąpić zmiana władzy, czego sobie i obywatelom nie życzę w 2027 roku. Jeżeli tacy ludzie na przykład jak pan Ziobro i jemu podobni dostaną takie pieniądze i będą gospodarowali w taki sposób jak naszymi, to muszą być gwarancje i zabezpieczenia.
Dziś po raz kolejny pytaliśmy emerytowanego generała o jego opinię dotyczącą unijnych warunków zaszytych do kredytów z SEIF.
Pamiętajmy, że wszystkie kwestie te, które są związane z kredytami czy świadczeniami, które idą z Unii Europejskiej, są właśnie obarczone tą warunkowością. Ona ma różną formułę i myślę, że to nie jest złe rozwiązanie. Ja nie widzę w tym, że tak powiem, niczego złego, że takie gwarancje są przyjęte.
Po przeczytaniu go nie znam większości szczegółów decydujących o racjonalności wydania tych pieniędzy. Uważam, że nie jest możliwe racjonalne wzięcie odpowiedzialności za tę decyzję. Jest możliwe tylko ślepe zaufanie rządowi albo niezrobienie tego. No i my jesteśmy opozycją, my nie jesteśmy od tego, żeby ślepo ufać rządowi, dlatego nie decydujemy się popierać tego projektu.
SEIF stanowi również swoistą formę łańcucha, na którym Komisja Europejska chce trzymać poszczególne państwa Unii Europejskiej, które decydują się wejść w ten mechanizm SEIF. A dla nas, dla Prawa i Sprawiedliwości jest to ostateczny dowód na to, że Polska w fundusz SEIF nie powinna wchodzić, tym bardziej, że jesteśmy w stanie wygenerować odpowiednie środki na rozwój Wojska Polskiego bez tych wszystkich obostrzeń Unii Europejskiej.
Wiadomo, że ustawie o unijnym kredycie z SEIF dokładnie przygląda się Pałac Prezydencki.
Pan prezydent jest w dialogu z Ministerstwem Obrony Narodowej, z rządem. Przedstawiciele pana prezydenta biorą udział w pracach nad ostatecznym kształtem ustawy wdrażającej program SEIF. Nasi przedstawiciele, przedstawiciele Biura Bezpieczeństwa Narodowego wczoraj chociażby uczestniczyli w pracach nad ustawą w Senacie. Pan prezydent Karol Nawrocki wyraźnie mówił, jakie jest jego stanowisko, ale jakie są też jego obawy, jeżeli chodzi o program SEIF.
Mogę z własnej perspektywy powiedzieć, że no, obserwuję to, co się dzieje i to nie tylko chyba dotyczy Prawa i Sprawiedliwości. Generalnie cała prawica, w tym media prawicowe, krytykują SEIF i nawołują do jego zawetowania.
Bo mimo opowieści obecnej władzy i propagandy sączonej przez zblatowane z koalicją 13 grudnia media, wygląda na to, że przedstawiana jako ósmy cud świata pożyczka z SEIF to nic innego niż mechanizm szantażu na Polskę.
My musimy być niezależni, możemy zaciągać kredyty, a powtarzam, polska niepodległość jest rzeczą w każdym wymiarze. Nawet jeżeli ktoś nie ma żadnych uczuć narodowych, niestety w Polsce takich ludzi jest sporo, ale według badań tam zdaje się 19%, to mimo wszystko lepiej mu się będzie żyło w Polsce niepodległej niż w Polsce, która będzie po prostu eksploatowana przez Niemcy. A kto sądzi, że będzie inaczej, to proszę wybaczyć mi takie sformułowanie, jest po prostu idiotą.
SEIF do kosza?
SEIF z naszego punktu widzenia oczywiście.
W przyszłym tygodniu ustawa o SEIF ma wrócić do Sejmu, a później trafi do prezydenta Nawrockiego.